Cześć, witamy Was serdecznie.
Witamy w kolejnym filmie.
Tak jak obiecaliśmy, tak robimy. Chcielibyśmy Wam przedstawić kije na pstrąga. W poprzednim filmie, do którego odsyłamy, mogliście zobaczyć, jakimi przynętami na ten moment dysponujemy u nas w sklepie. Natomiast teraz pokrótce omówimy kilka naszych propozycji, jeśli chodzi o pstrąga. Dodam jeszcze, nie będziemy tutaj ukrywać, że tak na dobrą sprawę każdym kijem okoniowym możecie łowić właśnie wspomniane pstrągi.
Tylko to już zależy od preferencji, kto jak woli. Jedni lubią wolniejsze kije, inni lubią łowić fastami. My preferujemy kije krótkie i kije o, no generalnie o akcji fast, które wam w tym filmiku zaprezentujemy ze względu tego.
Tak. Zresztą rzeki, które nas otaczają, nie są jakimiś ogromnymi rzekami, są to zazwyczaj jakieś ciurki, gdzie właśnie preferujemy krótsze kije. Ale tak jak wspomniałem, idźcie nad rzekę, spróbujcie najpierw z kijem, którym dysponujecie w domu właśnie na okonia do 10, 12, 14 gram.
Dokładnie.
Zobaczycie, co w tym kijach Wam nie pasuje, czy być może Wam ryba spada, czy być może Wam troszeczkę trudniej poprowadzić jakiegoś twitcha, czy gdzieś tam gumę. Natomiast zacznijcie przede wszystkim idźcie na wodę i sprawdźcie, jak to wszystko wygląda.
No i z jakimś czasem dowiecie się sami o waszych preferencjach, także my pokrótce pokażemy wam kilka naszych propozycji, które idealnie nadają się do łowienia pstrągów. To co? Chyba zaczynamy, nie?
Zaczynamy. Pierwszą naszą propozycją to jest Tactical Trout od Spro, 2,40 długości, 3,15 wyrzutu.
3,15.
Bardzo fajny kij. Zobaczcie, jak wygląda ugięcie. Nie wiem, czy to będzie wszystko widać, natomiast o, zobaczcie. Ugięcie pełne, ale czuć tutaj zapas mocy, także bardzo fajna propozycja. Na pewno będzie przyjemność z holu.
I to z małych ryb nawet, bo i fajną gramaturę obsługuje, bo od 3 wystartuje, a możemy założyć też większą przynętę, kończąc na 15 gram, także wachlarz jest naprawdę duży.
Tak, dokładnie. Spory, dokładnie. Lecimy dalej. Tutaj już jest klasyka, to jest SG2.
I to jest generalnie wędka na większe ryby, bo jest opisana do 18 gram, także
No można już założyć też odrobinę większe przynęty i jeśli się spodziewacie jakiejś większej ryby w jakimś tam waszym ulubionym dołku. I zobaczcie, pokażemy ugięcie. Też bardzo fajne, głębokie ugięcie. Tutaj również czuć Zapas mocy pod ręką, bardzo fajnie, płynnie przechodzi. Także na pewno jest to solidna, solidna propozycja. Lecimy dalej, nie przedłużając. Jest to Ballistic od Daiwy.
215 długości, 3,5, 14 gram wyrzutu bodajże.
Tak, dokładnie. Wszystko na komponentach Fuji. Zobaczcie, bardzo fajna wędka. Bardzo mi leży ta wędka generalnie.
No i chyba będzie najszybsza z tych wszystkich.
Ale zobaczcie, jakie ma to również piękne, piękne ugięcie. Bardzo płynnie przechodzi, nie ma żadnego przeprostu. Również tutaj czuję, że kawał ryby może ta wędeczka wyholować.
No i w fajnym malowaniu jest, bo prezentuje się naprawdę fajnie.
Fajne designersko. Fajne designersko, także również to jest bardzo ciekawa propozycja. <laughs> No i tutaj
Nasza kosa sklepowa, pstrągowa dla osób, które lubią wolniejsze kije, bo naprawdę ten kij ma
dokładnie, które lubią takie kije kluskowate, już Wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie, jak pięknie wykonany jest, cały biały blank. To jest Gamakatsu Areatry do 4,14, 2,04, także fajnie gdzieś tam na piesze wędrówki, ale zobaczcie, jak to wygląda.
2,04 długo. Patrzcie te ugięcie.
Cyk.
Także to każdą rybę przytrzyma i da naprawdę.
Tak, zmęczy na pewno rybę każdą. Mega, mega frajda będzie z holu. No i przede wszystkim designersko świetnie się prezentuje. Naprawdę bardzo fajny, fajny kij. Myślę, że to jest no, pierwsza trójka nasza tutaj sklepowa, jeśli chodzi o design, jeśli chodzi o generalnie o wędkę pod pstrąga. Ok, lecimy dalej. Jest to teraz wędeczka W3 2,10,
Westin W3. Seria Street Stick.
dokładnie 2,43 długości.
W dwóch długościach występuje. 2,43 i 2,13. Ta chyba akurat ma 2,13 z tego co kojarzę.
To jest szybsza, szybsza wędka, bardzo fajnie będzie można poprowadzić Twitcha, bo jest to troszeczkę, tak jak wspomniałem, szybsza wędka, ale zarazem zobaczcie, jak bardzo pięknie przechodzi głęboko w parabolę. W zasadzie jeszcze można tutaj czuć zapas mocy, ale naprawdę może wyholować fajną rybkę.
A jeszcze do góry ją pociągnie.
Także jest to, tak jak wspomniałem, solidna, solidna konstrukcja do 10 gram.
Co idąc dalej, to będziemy mieli tą samą serię. Znaczy serię nie tą samą, ten sam, tak, ten sam producent, tylko model wyżej.
Ten sam producent, Westin, model wyżej, zgadza się, to jest model W4, 2,13 długości do 10 gram.
To już będzie Westin W4 do 10 gram.
Jest to świetna zarazem okonióweczka, ale tak jak wspomniałem na wstępie, jeśli macie okonióweczkę, to możecie ją zaadaptować pod pstrągi. Ale zobaczcie, jak wygląda.
Ugięcie to samo co w W3, tylko odświeżony design.
Świetny kij, świetny kij. Ja czuję, że tutaj naprawdę jeszcze no poradzi sobie, myślę, z rybą, które występują u nas w łowiskach. Zazwyczaj to są nieduże pstrągi. Oczywiście trafiają się przyłowy nawet w postaci troci i myślę, że ten kij sobie doskonale poradzi. No i nasza co? Chyba perełka sklepowa.
Perełka.
Jest to kij Aj Master, tak?
Tak, AJ Master od pół grama do 7 bodajże, 2,19 chyba?
AJ Master.
Czy ile on ma?
Gamakatsu oczywiście, jest to kij Gamakatsu. No dla mnie to już się ociera absolutnie o pracownię.
O pracowni w sumie.
Zerknijcie, jak wygląda blank, wykończenie, świetne uchwyty, bardzo, bardzo fajny kij, piękny kij.
Blank. Na wstępie warto zaznaczyć, że no ten kij troszkę kosztuje, naprawdę, ale
Jest to troszkę kosztuje, oczywiście wszystkie ceny będą podane w linku, także będziecie mogli się śmiało zapoznać. My tutaj prezentujemy kije tak na dobrą sprawę od 200 kilkunastu złotych do 1000 złotych, ponad 1000 złotych, ale naprawdę warto.
250.
Klienci, którzy zakupili u nas ten kij, to są no mega zadowoleni, mega zadowoleni. Także zobaczcie, pokażemy Wam jeszcze ugięcie, jak wygląda. Ba-bam. Pięknie, piękny, piękny kij. Kij do 7 gram, ale naprawdę można go i przeciążyć delikatnie i naprawdę wyholuje Wam sporego pstrąga, klenia. Jeśli każdą rybę, tak jak wspomniałem, kije pstrągowe charakteryzują się tak na dobrą sprawę tym, czym charakteryzują się kije okoniowe.
Generalnie pod wszystkie ryby można go użyć.
Także to są nasze propozycje, kilka propozycji. Oczywiście w naszej ofercie znajdziecie również dłuższe kije 2,50, 2,60, jeśli macie taką potrzebę. A jeśli macie jakiekolwiek pytania, zapraszamy do kontaktu, piszcie w komentarzu, czego szukacie, czego potrzebujecie i co byśmy polecili.
To zapraszamy, piszcie maile, dzwońcie, także postaramy się.
Na pewno Wam doradzimy, nie pozostawimy waszego zapytania bez odpowiedzi. Także co?
Chyba kończymy.
Tak, obserwujcie, lajkujcie, dajcie suba, dajcie komentarz, zostawcie jakiś ślad po sobie i obserwujcie nasz kanał, tak jak wspomniałem, bo następny filmik będzie o przynętach trociowych i o przynętach, i o, przepraszam, i o wędkach trociowych.
A później o wędkach trociowych. Także zapraszamy serdecznie, widzimy się w następnym filmie.
Trzymajcie się, piąteczka, cześć!
Piona.